Co jest największym ryzykiem dla Twojego biznesu online w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Ja stawiam na nadmierne planowanie na bazie poprzednich lat, braki w analityce, kiepską jakość kupowanego ruchu i zbyt wolne reagowanie na zmiany. To są właśnie pułapki, które mogą przewrócić Twój biznes, zwłaszcza jeżeli Twój zaplanowany pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku budżet będzie już odklejony od rzeczywistości w następnym kwartale. Pędząca obecnie już dwucyfrowa inflacja zmienia realia całego rynku i spowalnia dynamikę e-commerce. Pomyślmy zatem strategicznie, jak przygotować Twój budżet online na przejście dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Żeby zobrazować to lepiej, potraktujmy ten rok jak wyścig, ponieważ to będzie wyścig. Z czasem, z inflacją i z walczącą o przeżycie konkurencją na nowych, brutalniejszych zasadach. Jak to w życiu bywa, na uprzywilejowanej pozycji są duzi i doświadczeni gracze. Dalej, porównując to z powrotem do wyścigu, widzisz, jak ci najwięksi siedzą w wielkich bolidach z olbrzymią mocą, a w pit stopie czeka na nich armia specjalistów. Ty zaś uświadamiasz sobie, że siedzisz w Passerati jeden dziewięć T D I. Dobra, i może starczy tego porównania. Intro i jedziemy. Cześć, z tej strony Erwin Wilczynski, Marketing Prophet z Result Media. Zanim przejdziemy do tuningu paska i tego, jak wygrać ten wyścig, mam prośbę. Dopiero zaczynamy ten kanał, więc każdy jeden komentarz, like, a nawet subskrypcja, chyba najbardziej subskrypcja, e, są dużym wsparciem dla naszego kanału, więc jeśli chcesz ucieszyć moje brodate serduszko, to wybierz jedną z poniższych opcji. A my przechodzimy do wygrywania wyścigu i tuningu Passerati i zaczynamy od strategii. Po pierwsze, koniec ze sztywnym budżetem i mitem planowania wiele miesięcy naprzód. Żeby mieć szansę, musisz nadal planować, ale mieć także olbrzymią gotowość na dużą elastyczność działań, czyli być bardziej agile. Cały czas musisz wiedzieć, co robić i dlaczego. Plus mieć dodatkowo swój własny pomysł na wyścig, bazujący na prawdziwym określeniu mocnych i słabych stron zarówno twojego biznesu, jak i całej branży. Twoja biznesowa intuicja i doświadczenie na tym etapie będą najważniejsze. Widoczność trasy i szybkość reakcji. Żeby szybko jechać, musisz widzieć trasę, wiedzieć, gdzie znajdujesz się ty i gdzie znajdują się twoi konkurenci. W biznesie internetowym odpowiednikiem tego jest analityka zarówno twojej strony, jak i działań reklamowych. Żeby móc podejmować decyzje szybko i dobrze, potrzebujesz najlepszych danych o twojej rzeczywistej marży i R O A S-ie, czyli zwrocie z inwestycji z reklamy, w trybie natychmiastowym, a nawet codziennym. Analiza tych dwóch czynników będzie podstawą, żeby decydować co, za ile, jak i gdzie reklamować, żeby realnie sprzedawać, a nie przepalać budżet bez sensu z powodu działań konkurencji. Z doświadczenia agencji Result Media wynika, że około sześćdziesiąt procent nowych klientów ma niepoprawnie ustawioną analitykę, czyli ponad połowa uczestników wyścigu tak naprawdę nie wie, dokąd jedzie. Dlatego koniecznie postaraj się o Business Intelligence, taka fancy nazwa na analitykę. Wszystko i wszędzie ma się zliczać dokładnie. Od źródeł ruchu, przez konwersję, po poprawne wyliczenie R O A S-u, a na końcu marży.
Paliwo. Żeby szybko jechać, trzeba tankować. Jeżeli wlejesz do samochodu niskiej jakości, niskokaloryczne paliwo, silnik będzie miał gorsze osiągi. Dlatego kierowcy rajdowi nie tankują na pobliskiej stacji benzynowej i używają kompletnie innych olei, a nawet płynu hamulcowego niż samochody cywilne. Podobnie jest z internetem. Twój ruch internetowy musi być najlepszej jakości, jaką możesz zdobyć. I mam tu na myśli zarówno S E O, jak i P P C. Taki kaloryczny ruch dowożą tylko najlepsze profesjonalne agencje, które traktują klienta indywidualnie i rozumieją jego biznes. W wielu przypadkach taka współpraca zaczyna się od niewielkiego budżetu rzędu dwóch do trzech tysięcy złotych miesięcznie, jednak dzięki optymalizacji w ciągu kilku, kilkunastu miesięcy te wydatki potrafią się zwielokrotnić, ponieważ klientowi się to opłaca. Z tych powodów tak ważny jest dla agencji badge Google Partner Premier. Tę odznakę dostaje tylko trzy procent agencji oficjalnie współpracujących z Googlem na podstawie analizy skuteczności prowadzonych przez nie kampanii. Sprawny bolid. Oczywiście nawet najbardziej kaloryczny ruch i jego zoptymalizowanie na nic się zda, jeśli twój sklep odstaje rozwiązaniami od konkurencji. Mam tu na myśli zarówno rozwiązania techniczne, ceny, jak i client service. Oczywiście w naszej rzeczywistości cena będzie znowu coraz ważniejsza, jednak nawyki konsumenckie pozostają. Zamiłowanie do paczkomatów czy ulubionej formy płatności nadal będzie bardzo ważne. Konwersja sprzedażowa będzie tutaj najbardziej kluczowym i bezstronnym wskaźnikiem sukcesu. Poza audytem technicznym i U X-owym możesz pomyśleć o jakichś pomniejszych wdrożeniach, jak na przykład nowe formy płatności, w tym odroczone, czy polepszenie ścieżki zakupowej dla mobilu, ewentualnie innych potencjalnych quick winach, które wskaże audyt. Kiedy zacząć przygotowania? Parafrazując pewne powiedzenie, najlepszy czas na to był w zeszłym roku, drugi najlepszy jest teraz. Tak naprawdę na te przygotowania nie zostało zbyt wiele czasu, ponieważ informacje o złej kondycji gospodarek Stanów Zjednoczonych czy Chin dostaliśmy w ciągu ostatnich dwóch tygodni, tak samo jak informacje o wysokiej dwucyfrowej inflacji w Polsce. Jednak nadal masz wystarczająco dużo czasu, żeby spokojnie przygotować się na wrzesień, a także na cały okres przedświąteczny, który jest kluczowy dla większości branż. Wtedy będziesz działał jak najlepsi gracze, wykorzystując wszystkie możliwości i kanały marketingowe. Twój budżet marketingowy, performance'owy przestanie być marketingiem, a zacznie być realnym wsparciem sprzedaży. Jeśli ta sprzedaż będzie szła dobrze, to będziesz mógł ten budżet zwiększać, zwiększając swoją sprzedaż. Cięcie budżetu marketingowego w czasach kryzysu może być bardzo dużym błędem i tak naprawdę nikt nie powiedział, że nie możesz w tym kryzysie urosnąć. Jeśli masz dobre narzędzia i dobrego partnera, możesz na tym wszystkim wygrać. Oczywiście po audytach i przed przygotowaniem przyjdzie czas na wybór agencji. Poświęciliśmy temu zagadnieniu inny film na tym kanale, więc gdzieś na górze w tej chwili pojawia się link do tego. Nigdy nie pamiętam, chyba z tej strony, ale może być także z tej. Na tym etapie możesz mieć pewien niedosyt. Co to za rady, każdy o tym wie, takie oczywiste oczywistości. Gwarantuję Ci jednak, że ponad sześćdziesiąt procent graczy Zupełnie o tym nie myśli, albo myśli, tylko jeszcze tego nie wdrożyło, więc jeszcze masz czas. Potraktuj ten film jako takie zaproszenie do pewnego ćwiczenia myślowego i wykonaj samodzielnie audyt swojego sklepu i dla porównania zobacz konkurencję i ich działanie. A na koniec odpowiedz sobie szczerze, czy twój biznes jest gotowy do tego wyścigu? Czas kończyć i wracać do pracy. Jeśli film Ci się podobał, zasubskrybuj albo daj lajka, z obydwu rzeczy będę się cieszył. Jeżeli z czymś się nie zgadzasz, coś pominąłem, coś przekręciłem, daj proszę znać w komentarzu. Jeśli potrzebujesz pomocy dobrej agencji, to wejdź na result media kropka p l. Ja dziękuję bardzo za Twój czas i do zobaczenia wkrótce.